Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam przedstawić rozkład Tarota na 23 stycznia 2022 dla wszystkich znaków. Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję kartę na dzień dzisiejszy. As mieczy. Dziś do życia będziemy podchodzić racjonalnie. Możemy opowiedzieć się za prawdą. Dziś możemy coś zrozumieć. As mieczy sugeruje, aby człowiek zmienił się i zaczął rozwijać się w nowym dla siebie kierunku, bo okoliczności zewnętrzne mogą nas już ograniczać. Dziś możemy analizować, kalkulować. Dziś do uczuć będziemy podchodzić z rozsądkiem i z dużą racjonalnością. Słowo na koniec. Bronienie swoich poglądów. Karty anielskie. Błogosławieństwo. Dziękuję i życzę wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.